Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu i pouczeń duchownych była dla nas spożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen. Najświętsze serce Jezusowe, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niepokalane serce Maryi, módl się z nami.
Módl się za nami.
Święty Józefie, święty Atanazy, święty Tomaszu z Akwinu, święta Tereso Wielka, dzisiejsza patronko.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Katechizm Rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z rozkazu najprzód Piusa V, potem Klemensa XIII. Jasło czcionkami drukarni Stigera, 1866 rok. Z tomu trzeciego, części czwartej, punktu czy rozdziału 11 o drugiej prośbie z modlitwy Ojcze Nasz, przyjdź Królestwo Twoje, adveniat regnum tuum, punkt 13 i dalsze. O co drugiego prosimy tu? Ale się także ludzie znajdują w Kościele, którzy zeszpeconą wiarą pokazują, wyznając słowy Pana Boga, zapierając się Go uczynkami, w których także szatan dla grzechów mieszka i panuje w nich jako w własnych budynkach. Zatem prosimy, aby do nich przyszło Królestwo Boże, aby rozpędziwszy ciemność grzechów, a będąc oświeceni boskiej światłości promieniem, przywróceni być mogli do owej pierwszej synów Bożych zacności. Patrzmy, jak mamy. Ale się także ludzie znajdują w Kościele, którzy zeszpeconą wiarą, zeszpecona wiara to jest co? To jest herezja. To jest wyznawanie, nie wyznawanie całej wiary. Pokazują, wyznając słowy Pana Boga, zapierając się Go uczynkami, w których także szatan dla grzechów mieszka i panuje w nich jako własnych budynkach. Można być w Kościele, a samemu być mieszkańcem, że w nas, czyli nami kieruje, rządzi diabeł. Nikt inny.
Ja chodzę do kościoła. W kościele, można mówić, w kościele diabłu jest najlepiej, bo najmniej się spodziewamy, że tam go można spotkać. No i mamy tutaj napisane, na jaki sposób. Chodzi o ludzi zeszpeconych, zeszpeconą wiarą, pokazują, wyznając słowy Pana Boga, czyli formalnie wyznają wiarę, ale zapierają się go uczynkami. To jest faryzejstwo, obłuda. To jest ta sama postawa, która była saduceuszów, faryzeuszów, Sanhedrynu w czasie procesu Pana Jezusa. Nie było żadnego, który by stanął i powiedział, co wy robicie? Targacie się na sprawiedliwego. Zatem prosimy, aby do nich przyszło Królestwo Boże, aby rozpędziwszy ciemność grzechów, a będąc oświeceni boskiej światłości promieniem, przywróceni być mogli do owej pierwszej synów Bożych zacności, aby Ojciec Niebieski, zgładziwszy z tego królestwa swojego wszystkich kacerzów i odszczepieńców i wyrzuciwszy wszystkie obrazy i przyczyny grzechów, wyczyścił gumno to kościoła swego. Gumno to jest spichlerz. No, ale w tym coś, na czym się składuje, tak? I wyrzuciwszy wszystkie obrazy i przyczyny grzechu, wyczyścił gumno to kościoła swego, aby Pana Boga nabożnie i świątobliwie chwaląc, bez wszelkiej trudności mogli zażywać pokoju. No to zobacz, że jak katolik mówi Ojcze Nasz, a Bergoglio mówi Ojcze Nasz, to do zupełnie innego Boga kierują tą modlitwę. Katolik do Boga, o którym obwieszcza, który obwieścił się Kościołowi, którego naukę katechizm rzymski daje. Bergoglio. I to nie jest pytanie Bergoglio, ale kto z Bergoglio? Kto z Bergoglio? Nie powiedziałem, jakby kurier przyjechał. Jakby można, bo ktoś tam chyba pod domem, to gdyby można zejść i ja tam coś zamawiałem. Nie, jakby był to proszę w moim imieniu zejść, albo przerwę na chwilę.
Także bardzo, bardzo ważna prośba jako grzesznicy. Modlimy się, modląc o Królestwo Boże, adveniat regnum tuum, aby rozpędziwszy ciemność grzechów, a będąc oświeceni boskiej światłości promieniem, przywróceni być mogli do owej pierwszej synów Bożych zacności, każdy z nas i bliźni. Aby Ojciec Niebieski, zgładziwszy z tego królestwa swojego wszystkich kacerzów, aby Ojciec Niebieski, zgładziwszy z tego świata swojego wszystkich kacerzów i odszczepieńców, i wyrzuciwszy wszystkie obrazy i przyczyny grzechów, wyczyścił gumno to kościoła swego. Zwróćmy uwagę, jak bałamutne i przewrotne było księdza Małoty na rekolekcjach w Bydgoszczy, adversus haereses, że znaczy, że to jest przeciwko herezji, a nie przeciwko heretykom. Że święty tam Augustyn i inni się sprzeciwiali herezji, ale bardzo byli w jakiś sposób tacy, no nie powiedział ksiądz Małota tego, ale przyjaźni wobec heretyków, bo mówiąc dalej, bo przecież z tych heretyków jak się nawrócą, to w przyszłości będziemy mieli braci. Tak, ale zwróćmy uwagę, modlitwa o Królestwo Boże jest modlitwą, aby Ojciec Niebieski, zgładziwszy z tego królestwa swego wszystkich kacerzów, zgładziwszy kacerzów, to nie znaczy, że zabiwszy ich, ale nawracanie heretyka z herezji ma metodę, że przeciwnikiem twoim jest herezja i heretyk. Dlaczego? Bo w piekle nie będą herezje, tylko heretycy. Heretycy. Aby Ojciec Niebieski, zgładziwszy z tego królestwa swojego wszystkich kacerzów i odszczepieńców i wyrzuciwszy wszystkie obrazy i przyczyny grzechów, wyczyścił gumno to kościoła swego, aby Pana Boga nabożnie i świątobliwie chwaląc bez wszelkiej trudności mogli zażywać pokoju. 14. O co jeszcze więcej prosimy? Na koniec prosimy, aby sam Pan Bóg żył w nas i królował, aby już potem śmierć miejsca nie miała, ale aby pożartą była przez zwycięstwo Pana naszego Jezusa Chrystusa, który rozrzuciwszy i popsowawszy wszystko nieprzyjaciół naszych państwo, wszystką władzę i siłę, aby podbił pod moc swoją wszystkie rzeczy. I 15 punkt przeczytam. Co mają chrześcijanie w tej prośbie szczególniej rozmyślać? Będą się też o to starać plebanii, aby lud chrześcijański uczyli, czego wyciąga własność tej prośby, jaką myśl, jakie rozpamiętywanie w sobie mieć mają, jeżeli chcą do Pana Boga tę modlitwę nabożnie odprawić.
Najprzód więc upominać ich potrzeba, aby patrzyli na moc i na wyrozumienie podobieństwa onego, które Zbawiciel nasz przywodził. Podobne jest Królestwo Niebieskie skarbowi zakrytemu w roli, który gdy człowiek jaki znajduje, ukrywa i z radości onej idzie i sprzeda wszystko, co ma i tę rolę kupuje. Bo kto pozna bogactwa Królestwa Pana, ten wszystkie inne rzeczy dla nich wzgardzi, temu też i majętność, i bogactwa, i wszystka możność stanie się obrzydłą. Królestwo jest wszystkim. No bo Królestwo Boże to jest Królestwo Boga. Bóg jest Królestwem. Nie istnieje Królestwo Boże bez Boga. Królestwo Boże jest Pan Bóg. Życie w Nim, z Nim. I ze względu na Królestwo Boże wszystko inne traci swoją wartość, jeżeli nie jest temuż Królestwu podporządkowane. Albowiem nie masz nic takiego, co by się z oną zapłatą zrównać mogło. Zatem, którzy ludzie to będą mogli pojąć, zawołają jak apostoł. Wszystko mam za szkodliwe i tak je u siebie ważę, jako rzecz najpodlejszą. Gnój jest wpisany, bo tak jest u świętego Pawła, gnój. Abym tylko Chrystusa Pana pozyskał. To jest z listu do Filipian świętego Pawła 3:8. Wszystko mam za szkodliwe i tak je u siebie ważę jako rzecz najpodlejszą, w nawiasie gnój, abym tylko Chrystusa Pana pozyskał. Tak jest ona znaczna w Ewangelii Świętej Perła, za którą jeżeli by kto wydał swoje pieniądze, które był zabrał, wszystkie dobra swoje sprzedawszy, zatem ten wiecznego błogosławieństwa zażywać będzie. Czyli jeżeli coś przedłożymy ponad Królestwo Boże, to do Królestwa Bożego nie wnidziemy. Trzeba wszystko podporządkować Królestwu Bożemu. I skończyłem na punkcie 15, następny 16 i dalszy, jak Pan Bóg da. Jutro bym odczytywał, a dzisiaj jeszcze pouczenia duchowne. Ojciec Reginald Maria Garrigou-Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Palotinum, Poznań, 1960, oryginał wydany w Paryżu w 1938, tłumaczyła siostra Teresa Franciszkanka, służebnica Krzyża. Nowy rozdział, czwarty. Piękny rozdział. Trójca Święta obecna w nas jako niestworzone źródło naszego życia wewnętrznego. Trójca Święta obecna w nas jako niestworzone źródło naszego życia wewnętrznego.
Rozdział czwarty. Po omówieniu życia łaski, organizmu duchowego, cnót wlanych i darów musimy rozważyć niestworzone źródło naszego życia wewnętrznego, którym jest Trójca Święta, obecna we wszystkich duszach sprawiedliwych na ziemi, w czyśćcu i w niebie. Zwróćmy uwagę, mamy pisany podręcznik, książkę przez autora teologa, bo wyraża się na sposób teologiczny, mówi o Trójcy Świętej. My często powiemy prosto, że Pan Bóg we mnie mieszka, że Pan Jezus, że Duch Święty. Źródłem naszego życia wewnętrznego jest Trójca Święta, obecna we wszystkich duszach sprawiedliwych na ziemi, w czyśćcu i w niebie. Zobaczmy przede wszystkim, co nam mówi objawienie Boże zawarte w Piśmie Świętym o tej tak pocieszającej tajemnicy. Następnie rozważymy pokrótce świadectwo tradycji. Wreszcie rozpatrzymy jej sprecyzowanie przez teologię, a szczególnie przez świętego Tomasza z Akwinu oraz duchowe konsekwencje tej nauki. Świadectwo Pisma Świętego, czyli świadectwo Pisma Świętego na to, że jesteśmy mieszkaniem Trójcy Przenajświętszej. Pismo, która mieszka w sprawiedliwych na ziemi, w czyśćcu i w niebie. Sprawiedliwych w czyśćcu i sprawiedliwych w niebie. Z tym, że w niebie są sami sprawiedliwi, w czyśćcu są ci, którzy są sprawiedliwi, ale czynią pokutę za to, której nie uczynili na ziemi. Pismo Święte uczy nas, że Bóg jest obecny w każdym stworzeniu obecnością ogólną, nazywaną często obecnością niezmierzoności. Niezmierzoności. Czytamy w Psalmie 138, werset 7. Dokąd pójdę od ducha Twego i kędy ucieknę od oblicza Twego? Jeśli wstąpię do nieba, tam Ty jesteś. Jeśli wstąpię do otchłani, tam jesteś. Dlatego święty Paweł, przemawiając w Areopagu, mówi: Bóg, który stworzył świat i wszystko, co na nim jest, będąc Panem nieba i ziemi, nie jest daleko od każdego z nas, albowiem w nim żyjemy i ruszamy się i jesteśmy. Z Dziejów Apostolskich, 17 rozdział. Bóg rzeczywiście widzi wszystko, zachowuje wszystko w istnieniu i skłania każde stworzenie do odpowiedniej dla niego czynności. Jest on jakby ogniskiem, z którego promieniuje życie stworzenia i siłą dośrodkową, która przyciąga wszystko do siebie. <coughs> Pismo Święte mówi nam nie tylko o tej obecności ogólnej Boga we wszystkim, ale również o specjalnej obecności.
Pismo Święte mówi nam nie tylko o tej obecności ogólnej Boga we wszystkim, ale również o specjalnej obecności Boga w sprawiedliwych. Wszak powiedziane jest już Pismo Święte o tej, czyli tu jest nazwana obecność niezmierzoności, a tutaj ogólna obecność. Powszechnie, no bo wszystko jest z Boga. Ale bardziej właściwie Pismo Święte mówi o obecności Pana Boga nie w tym znaczeniu tylko ogólnym, która jest w jakiś sposób oczywista i która na wypaczony sposób służy jako źródło do fałszywego ekumenizmu, ekumeniactwa. Bo chociażby, że wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Nie wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Wszyscy jesteśmy stworzeniami Bożymi, natomiast dziećmi Bożymi stajemy się przez wiarę i chrzest. Żydzi nie są naszymi braćmi w wierze. Nie mają ani wiary, ani chrztu. Mogą być naszymi bliźnimi. Kiedy? Kiedy stają jako człowiek, który jest w gestii naszej pomocy. W taki sposób my także powinniśmy być dla Żydów bliźnimi. Jesteśmy? Nie, jesteśmy gojami. Dla muzułmanów jesteśmy niewiernymi. Wszak powiedziane jest już w Starym Testamencie w Księdze Mądrości. W złośliwą duszę nie wejdzie mądrość, ani nie będzie mieszkać w ciele grzechom poddanym. W złośliwą duszę nie wejdzie mądrość, ani nie będzie mieszkać w ciele grzechom poddanym. Czyż tylko łaska stworzona lub dar mądrości zamieszkuje w duszy sprawiedliwego? Słowa Pana Jezusa przynoszą nam nowe światło i pokazują, że same osoby boskie przychodzą, aby mieszkać w nas. Jeśli mnie kto miłuje, mówi On, Pan Jezus, będzie przestrzegał nauki mojej i Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do Niego i przebywać u Niego będziemy. Z Ewangelii według świętego Jana 14:23. Trzeba zwrócić uwagę na każde słowo. Przyjdziemy. Kto przyjdzie? Czyż tylko skutki stworzone, łaska uświęcająca, cnoty wlane, dary? Nie, przychodzą ci, którzy miłują osoby boskie. Ojciec i Syn, od których nigdy nie jest oddzielony Duch Święty, obiecany zresztą przez Pana Jezusa i widzialnie zesłany w dniu Zielonych Świątek. Przyjdziemy do Niego, do Sprawiedliwego, który miłuje Boga, a przyjdziemy nie tylko w sposób przejściowy, przelotny, ale przebywać u Niego będziemy. To znaczy będziemy mieszkali w Nim, dopóki będzie sprawiedliwy, czyli w stanie łaski, dopóki zachowa miłość, tak mówi Pan Jezus.
Żyje ktoś z nas w stanie łaski, jako sprawiedliwy, Trójca Święta mieszka w nim. Nie żyje ktoś w stanie łaski na tym świecie, a chce być dobrym człowiekiem i wielu ludzi o nim mówi, że jest dobrym człowiekiem, a my co o nim wiemy? Nie mieszka w nim Trójca Święta. To kto w nim mieszka? Pod czyim jest władaniem? Diabła. Ludzie, których powszechnie się uważa za dobrych ludzi w tym świecie, są we władaniu diabła, jeśli nie żyją w stanie łaski uświęcającej. Żeby żyć, potrzebna wiara, chrzest i życie w stanie łaski uświęcającej. Jak patrzymy po katolicku, to to nam zmienia optykę patrzenia na ludzi. Kiedyś mogliśmy patrzeć w perspektywie, że nas nęciło to, że ktoś jest w przypadku mężczyzn przystojny, nieprzystojny, w przypadku kobiet ładna, brzydka. Im bardziej się stajemy, czy w ogóle, jeśli patrzymy z perspektywy wiary, to nigdy tak nie patrzymy na ludzi. Patrzymy nie z perspektywy cielesnej, tylko duchowej. No ostatecznie przychodzi to spojrzenie, o którym tutaj słyszymy. Że to nie jest, czy ktoś jest mądry, czy ktoś jest wykształcony, czy ktoś jest stary, czy ktoś jest młody, czy ktoś jest Polakiem, czy jest nie Polakiem. Pytanie jest, czy mieszka w nim Trójca Przenajświętsza? Mieszka, jeśli jest wierzący, ochrzczony, żyje w stanie łaski uświęcającej. Jeżeli nie jest, nie mieszka w nim Trójca Przenajświętsza. Żyje pod wpływem diabła. Czasem to na ludziach daje się jakoś tam jakieś symptomy przynajmniej zauważyć. No ostatecznie o tym, czy w nas mieszka Trójca Przenajświętsza, nie my wiemy, bo o stanie łaski nigdy nie możemy być pewni na sposób pewności wiary, jak mamy być pewni o tym, że Bóg jest w Trójcy jedyny. O tym wie Pan Bóg, ale pewne symptomy widać. Symptomy widać. Jak widzisz kapłana, który kłamie, jak widzisz kapłana, który jest w stanie do sądu wnieść sprawę, pozywając innego kapłana o to, że tamten uczynił na nim to, czego nie uczynił.
Nie miał z tym nic wspólnego. To w tym konkretny przykład do księdza Bielskiego. To w nim mieszka Trójca Przenajświętsza i do tego jeszcze płaci pieniądze, korzysta z adwokata, angażuje sąd. W nim mieszka Trójca Przenajświętsza, a codziennie staje do mszy nowej. I dzieci bałamuci w szkole na ratajach. Nauczyciel, pożal się, Panie Boże. Także o stan łaski uświęcającej zabiegać nam. Nie stracić, jak kto stracił przez spowiedź, przez żal, odzyskać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawym zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawym zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was pokoju Bogu Ducha oddam. Za umarłych minionej nocy, requiem aeternam dona eis Domine,
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescat in pace.
Amen.
Za tych, co pomrą dzisiejszego dnia, Kyrie eleison,
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison,
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Za duszę świętej pamięci księdza biskupa Bernarda Tissier de Mallerais, requiem aeternam dona ei Domine, et lux perpetua luceat ei. Requiem aeternam dona ei Domine, et lux perpetua luceat ei. Requiem aeternam dona ei Domine, et lux perpetua luceat ei. Requiescat in pace. Amen. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ad maiorem Dei gloria.